Proszę bardzo, taka sytuacja. Jesteśmy u dziewczyn, pomagamy rąbać drewno. Zobaczcie, jak ładnie idzie. Brzoza trochę przyschła. Nie jest taka sękata, nie jest tak źle. U Anitki jesteśmy pomagać.
Tak. Bikini będzie ubrane, ale trochę za zimno.
<laughs> Make-up porobili. O, ciocia wzięła łopatę i mówi, że będzie pracowała, nie?
Renatka pomaga.
Ciocia, ty to, tym chcesz palić? Co to za miał nowy?
Podrzucam potem na rozsypkę na drogę. Samochody jadą, żeby dziur nie robiły.
A, a gdzie chcecie układać ją sobie?
Ja to później tu palety chcę na razie, później, nie?
No to wiesz, rąbię się, no.
Najpierw tam na górce, jak, jak robi Patryk, czy jak on tam ma zawsze Przemek.
Przemek.
No a potem tu dam palety i na brzoza, a sosna tutaj się będzie rzucało poukładano, a potem gołobory.
Gdzie one są? Sobie.
Co?
Na y, Marcelina woła na Przemka, wiesz jak? Emko, Emko, Przemko, Emko.
Tak? Tak?
Ciężko jej powiedzieć.
Emko! No, dobra, dawaj y, podajnik tutaj taśmowy. Jedziemy z tematem.
Fabrycznie.
Ja przerąbuję, Anita podaje. Ustawiona jest pod takim kątem, żeby siekiera ani drewienko nie odleciało w nią.
O. Ops.
A fajnie idzie. Najgorsza właśnie, najgorzej właśnie przy rąbaniu to jest podawać sobie klocka.
A samemu, nie?
No, tak to tylko machasz i tyle.
Bo za szybko machasz, ja nie zdążam napodawać. Silny mężczyzna i o.
Ciało do ciała, usta do ust i nigdy więcej nie smuć się już. Uśmiech za uśmiech i widzisz, że zawsze to działa, nie zmieniaj się. Ciało.
Upada i chłopaki takie.
No, idzie.
Podrywa cię!
Rodzinne łupanie.
A jak? A potem będzie trzeba zrobić grillowanie, tylko pogoda chujowa, królowa.
Kurde, ale potrzeba mi takiego ruchu, bo ostatnio za dużo ciągnikiem jeżdżę, nic nie robię.
A. No, powiem ci, że sport to dobrze. Mój?
Ja nie zobaczę, tego, tego może być tak.
Weź tak się ustaw, jak do rąbania, zobacz. Żebyś miał ciocię, nigdy na wprost nie miej i na boku, nie?
No.
O taki kąt, tutaj jak o teraz ciocia by stała, to możesz sobie stać, bo tu nigdy nie odleci ten klocek, nie?
No.
Już w ogóle czarna była, w środku czarna się porobiła.
Ciało do ciała, usta do ust. Uśmiech za uśmiech i widzisz, że ciało do Ciała, usta do ust.
Nie ma co już uparki, już to zostało teraz tylko przyjemność.
A gdzie przyjemność? A ta sosna?
Ale tam nie ma dużo tej sosny, pójdzie.
A tam takie duże.
No już mamy koniec.
Tak jak wtedy, taki klocek wielki ciocia mówi śmiało, kurwa, nie mogę zmieścić go.
Tak. To tu teraz co? Z której strony? Tą siekierą moją?
O, kurwa.
Na mały klocek.
No.
O, ty łupie tylko. Za wąskie klocki.
Nie, musisz trafić, wiesz.
Środek.
No, a ty robisz jak plastry na mizerię.
Jak popatrz. O. <laughs> No bo zaraz go zjem. Ja próbuję. Co ty?
Elegancko.
No.
No to ile? Anka powiedziała, idź, zrobić mi kawkę im zrób.
Ty.
Tu herbatkę zrób. Tam też też fajne czekoladki tam masz. A ja teraz dwa po, podłożę.
Ja powożę.
Ja wolę podłożę.
Czekaj, jeszcze brzoza jest ile, zobacz ile brzozy jest. Skończymy brzozę, to pojedziemy z, ze sosną, nie?
Ale po co ty chcesz? To to wystarczy po poszło wydać.
No? Tylko tu chciałam, no.
No, dawaj go też.
Panie. Oj, chyba za duży na naszą siekierę.
Nie, spokojnie.
A, to jest, czekaj. To się nazywa para w łapie.
Nie, to tylko trzeba patrzeć gdzie, nie? Nawet siły nie trzeba.
A nie jak ja na ślepo. Gdzie celny, tam celny.
Jak stawiasz mu kołki, to też musisz patrzeć, jak się stawia, nie?
A co?
No ja gdzieś tam do dołu. Miaduś, się lepiej rąbie.
No.
Bo słuchaj, ta praca mi na darmo nie poszła w tym bałwanie.
Patrz, bo ty mi teraz szkolenie dawała.
Się lepiej łupie.
Wejdzie?
Jeszcze dawaj go.
Nie wiem, to już się robiło.
No widzisz.
Nie, nie.
Strąbę,
To się udało się, czy nie?
Ale mówię, że ma mokrą, widać. Nasza jest już trzy piły w domu.
Trzy piły mam. Ciocia, a ty mówisz, że piły nie mam?
Nie, no bo że ten Przemek, bo Przemek siły nie ma. Ja nie pomyślałam nawet o tobie.
Bo ja myślałam, że ty masz tyle roboty. Mówię, wy teraz w polu pewnie macie.
Wy teraz polu robią, mówię, będę mu głowę zawracał.
Akurat skończyłem.
No, pomóc ci? Nie, ja mówię, ja pomogę.
Ja patrzę, ja, ja, ja... Ty już przestań z tym wczorajszym, ty! Amigo się ci doczepił.
Amigo? Sancho, amigo?
Mówi, ja ci pomogę, krzyczę za, za płota jak ten kargul. Pomóc ci, Jaćka? Nie, to ci pomogę.
A fajny chociaż był, ciocia.
No brzydki no nie jest, no.
Robić robił.
Nie? Tak to wygląda.
Tak. Ruch, fitness darmowy.
Elegancko robota poszła. No i co, panie, panowie? My robimy rodzinne rąbanie.
Tak.
Elegancko tutaj działamy.
Stare czasy.
Kupeczka została taka tutaj do przerąbania. Sosna sucha trochę. Gdzieniegdzie świerk się zdarza. O, nawet suszki tutaj widzę są, to takie to idą od razu.
Na ognisko. Grabimy, sprzątamy. Prawie koniec.
Najgorsze te suche, Przemek, nie?
Ja.
Mówisz?
To jest próchno, to tak ciężko przerąbać. A jeszcze jak gdzieś masenka.
Tak.
Proszę.
Teraz pokażę chłopaków w akcji. Hello! Witam. Oddalimy się, żeby lepiej. Jestem słaba w nagrywaniu.
Brzoza już porąbana.
Brzoza już porąbana, o.
Teraz sosna, najgorsza na koniec.
Bo już wyschło. Pół roku leżało. Za późno się wzięliśmy.
Ale ciekawe, czy będą pamiętać, nie? Pierwszy odcinek z Anitą, Anita traktorzystka roku i jej paś.
Traktorku. Przemek Paś.
I mój paś, tak.
<laughs> Przemek paś.
I dzisiaj właśnie mój paś przyszedł mi pomóc. Jest bardzo koleżeński. Nie ma to jak stała ekipa, Joker Farma.
Woda, woda mu się zagotowała.
O, woda mu się zagotowała. Przemuś mówi żadnej coli, tylko woda.
No.
Zdrowo. O, i pijemy, i do dna. <laughs> Nie ma to jak ręczna robota mężczyzn. Popatrzcie, o. To jest prawdziwy mężczyzna. O, i dwa pod rząd, pięknie. Chłop ze wsi.
Dobra, damy radę, nie?
Pewnie. Poszło.
Tylko to na pół tylko i tak.
Na pół?
Ta ciocia mówi na pół, bo ona mówi, będzie na noc się dogrzewać.
Tak, tak.
Ja później nie będę przychodził, jak to będzie wyschnięte, żeby
<laughs>
Wejdzie.
rąbać.
Adrian mówi, że jego firma skargi za żale nie przyjmuje. To jest tylko do bramy. Już za bramę wychodzą i koniec.
Wejdzie.
Nie ma dzwonienia.
Dobra, to już idę kiełbaskę leżała, żeby się...
Taki? Na pół?
Może być, zostaw.
Taki na...
Tak?
Tak.
Taki będzie na dorzutkę na noc.
Na pewno?
Na pewno.
Zobaczcie ile.
Ja to nagrywam specjalnie, żeby udokumentować później, że nie wejdzie do pieca.
Wszystko to chłopaki dzisiaj. Ta. <laughs> I wszystko było powiedziane.
Wejdzie. I tego też na pół. I on wejdzie.
Nie.
Wejdzie?
Tak.
Ta, to będą takie naboczki. Odrzucić.
Dobra, idę wam zrobić jakieś jedzonko.
Idź.
Nie, nic nie rób.
Nie no, kiełbaskę mam z cebulką piekę.
Tylko taką podsmaż mocniej.
No ładnie, taką podkroję ładnie cebulki, ogóreczka.
No, idź.
Grilla robimy.
A grilla mogli...
Nie, na jedzeniu.
Drzewie, dawaj, podpali wszystko.
A powiem ci, że grilla bym zjadła, takie kiełbasy z grilla, nie? A mamy chyba węgiel.
No, a ja tam nie...
Nie odsunęły.
Masz, dla cioci i dla ciebie.
O Boże, dziękujemy. A co to jest takiego? Zaraz zobaczymy.
Kartonik.
Kartonik. A w kartoniku? I ja nie mogę.
Karto, w kartoniku po słoniku.
Patrz, jakie piękne. Teraz będziemy reklamowali firmę.
Dla cioci Elka? Ciocia w Elkę? Myślisz? Bo trochę niższy rozmiar, bo to jest slimowate trochę.
Aha, no to pewnie, że tak.
Ja na przykład X L-kę noszę.
Łe, no to Elka dla ci będzie dobra. Piękne.
A ty S-kę na pewno, nie?
No ja eseczkę. Chociaż nie wiem, z moim przyrostem...
Ale białą ci wziąłem, bo ty tobie pasuje.
Tobie,
Macy w ostatnim czasie.
tobie biała by pasowała.
No piękna będzie biała. My nie odwrócimy.
To jest robocza, można chodzić w niej.
Gdzie robocza?
Normalnie.
Uwaga, striptease zrób.
Jak się oglądało horrory, tak, nie? O, proszę bardzo.
Ja, ja na roboczą powinna mieć czarną. A?
S K będzie dobra?
Sam raz.
To sam raz.
No, na raz. O, czekajcie, fryzurę poprawię, bo mi się włosy rozwiał wiatr. Ale proszę Państwa, jaki materiał. Niepotliwy, wygodny, zobaczcie. <laughs> Reklamujemy, proszę kupywać, zapraszamy do kupna. Koszuleczki zaniżone mają.
Bo to jest S K, a co za mała dla ciebie?
Dobra.
Dla ciebie S K. Bo ty X S K pewnie. Halo. No i się rozłączyło. O, nie zdążyłem, niestety. A co chcesz, Anita, ogórków, żebym zasadził pół hektara?
Na co? Będziemy robić, nie?
Będzie zbier zbierać będziemy?
A jak?
Co, będziesz sam na rynku sprzedawał?
Ja, ja mogę posadzać, no.
No i na rynku byśmy sprzedawali? Ja pierdzielę, to były czasy.
dwieście pięćdziesiąt, a zobacz ile ciotka Baśka z tamtego roku ma ogórków, nie czytała. To po sześć złotych kilogram szły. No widzisz, jest rok taki, rok taki, nie wiadomo jak...
A gdzie czerwone dywany?
Właśnie. Jest mój paść, czerwone dywany, a jeszcze, jak to było wtedy? A nie! No to był mój paść, a co to był Bartek? Zakała rodziny, najmłodszy, zakała rodziny.
No.
I pieniądzami się rzuca. Właśnie, wiesz, to ile lat temu było? Boże, siedem, osiem?
Od cholery.
Ile już kanał masz?
Czekaj, to było na samym początku?
No to pierwszy odcinek był, że...
dziewięć lat temu filmy nagrywałem, nie?
No. Boże, ja taka młoda i piękna tam byłam.
ósmego kwietnia. Ostatnio miałem ten jubileusz. Nie jubileusz, bo jubileusz to pełna data, nie?
No.
E, po prostu dziewięciolecie kanału.
Tak?
No. W dwa tysiące czternastym ósmego kwietnia zacząłem nagrywanie.
No ale...
Kurwa, a kto to wiedział, że tak pójdzie, nie? Że tyle ludzi nas te głupoty będzie oglądało.
No bo a to są mądre głupoty.
Samo życie.
Samo życie, fajni ludzie.
Trochę porąbiemy, trochę po narzekamy, trochę się pośmiejemy, pochwalimy coś.
Pośmiejemy. Ty, ale zobacz jak ten. Jak ten.
Tak to jest u każdego.
Co mówisz? Co zejdzie? Zejdzie?
Przejdzie, przejdzie do pieca, mówi ciocia.
A wejdzie!
Ona obserwuje, widzisz jakie sokole oko, że ona widzi z tej...
A Renata to tak, ona to kurna, ona widzi jak ja z pracy przyjeżdżam, ona wszystko z tego okna.
Co tam, ciocia?
Ja mówię, ona jak ja z kółka gniazda pilnuje, kurde, czy jej czasami jakiś ten... Jak tak puka w tym.
A Przemek jak nagrywał pierwszy film ze mną, wtedy się śmialiśmy.
No.
Przemek pyta się, ile masz widzów, nie?
No.
Ja mówię, pięćset. Pół tysiąca.
No.
To ile to subskrybentów? Czy coś takiego?
No.
Ja mówię, tyle samo, nie? pięćset widzów mieliśmy, jak nagrywaliśmy ten film.
No.
I od tego się zaczęło.
Pierwsze filmy montowałem u Przemka na laptopie, na którym się tak wszystko zacinało, że jak zrobiliśmy pierwszy film, to byliśmy w szoku, jak to fajnie. I chyba po dwadzieścia razy oglądaliśmy tak w dzień, że człowiek cieszył.
To nagrywane telefonem.
No i telefon.
Tak nie, nie?
Kamerą było pierwsze nagrane.
Telefon.
Kamerą cztery na trzy był obraz.
Tak. Ale nie, no to w końcu...
Miałeś już wtedy kamerę?
Od sąsiada pożyczyłem z komunii.
Te?
Tak, od tego naszego sąsiada. On młodszy ode mnie i już dostał kamerę, nie?
No. Ty.
Na komunię. I od razu pożyczyłem.
Ale ty przynajmniej oni dostali, a ty się wszystkiego porobiłeś na
No i później, żeby kanał dalej się rozwijał, traktowałem to cały czas jako hobby, lubiałem to robić i pojechałem wtedy do Niemiec zarobić na e, komputer i kamerę. I pierwszą GoPro kupiłem, szóstkę, kamerę i komputer. Do tej pory ten sam komputer mam. I cały czas chodzi, nie?
No i patrz. Ale nie wymieniałeś tam nic?
Nie, bo szkoda mi po prostu.
A, to grają.
I komputer mam do teraz. Kamer już zmieniałem dużo, bo... E, czekaj, kamery mam. Później siódemkę kupiłem, to też kurde wydatek był.
No.
Później e, kupiłem chyba drugą siódemkę, sprzedałem szóstkę, a nie, dałem Maćkowi szóstkę, tak. Ale to później, szóstka tak leżała ileś lat.
Pamiętam ich do Holandii wzięli.
A Maciek nie chciał innej kamery, bo on też ma bardzo słaby komputer i mu na szóstce bardzo fajnie wszystko działało. No i ósemkę wziąłem, później kamerę jedną, drugą, trzy chyba kamery miałem ósemki, czy dwie.
No.
To jedną Kazikowi dałem, jedną dałem.
No i patrz, taka dobra dusza wszystkim na to.
No dałem tam, czekaj, komuś jeszcze dałem kamerę. Nie, Maniek nie chciał kamery. Nie zdążyłem, kupił kamerę. Maniek.
Ryba z frytkami domowymi i suróweczka.
O kurwa, to ja przyjeżdżam, jadę, w ciemno. Jadę, ja rybkę lubię. Trzeba będzie na pół, już na klocek. Tam jeszcze jeden jest, nie?
A ma usmażyć rybę w cieście naleśnikowym, czy...
Tak, może. Ja lubię. No. Na dużą siekierkę.
A jeszcze u nas tak długo brzydko było w tym roku. Patrzcie, w tamtym roku przecież... No to...
Ale może i dobrze, wiesz?
Czemu myślisz?
No ja ci wbiję może tym. No i wszystko. Koniec. Firma kończy robotę. Fakturę wystawić?
Tak, proszę.
O kurwa, to muszę działalność założyć.
A to pisemną tam.
Milena w M-kę wchodzi, ja mówiłem, że ty w S-kę. Oj, takie ładne pudełko. Wiesz jak zamykać? To jest fasonowe, nie?
Chociaż chcecie to przyprowadzić,
O,
Przestań to po wiosce.
jak chcecie.
ciocia, nie rób to, jak na komunii się czuję.
Czy ktoś, czy to ktoś kiedyś na polu, jak się przynosiło chleb ze
W mojej pierwszej komunii.
A, a cukier gdzieś tu był.
smalcem i ogórka kiszonego, mył ręce? Do wykopków.
My nie pijemy z cukrem.
Tam. No weź. A że my...
Ciocia, dobra, nie go... Jezus, co ty robisz?
No dobra, ale kiełbasę zjedzą, nie przesadzaj, bo...
Jak na komunii.
A Milena dzwoniła, że obiad niedługo mają.
No to dobra, ale no zjedzą, widzisz, ja nie uszykowana, bo ja mogłam też na obiad wyciągnąć, jedźcie.
Nie, my spokojnie, ciocia.
Kiełbacha.
A ten, y, y, daj cioci ten.
Co?
A, ciocia, masz prezent.
Co?
Prezent masz ode mnie.
Jaki z prezent?
No to.
O.
Koszulka.
Od Jokera.
A ja właśnie patrzę, co ty w białej koszulce robisz przy drzewie.
No zobacz, jaką piękną. Teraz ty ubierz swoją, zobaczymy jak wygląda.
Ciekawe, czy będzie dobra. Będzie chyba dobra.
Teraz to jeszcze nie się otwiera. O.
Mhm, o, to też.
Tylko spij.
Siwą ci wziąłem, bo nie wiem, czy, czy lubisz.
No to fajnie, Elka, Elka, dobra.
No.
Dobra, my tu konsumujemy. Zobaczcie.
O Boże. A ja na wiaderku, jak to...
Co tu są za potrawy wigilijne.
Jak nawet... Jak... Śmigus dyngus. <laughs> Lany poniedziałek w sobotę. Mewą mi nową koszulkę urodziny.
Tak. Tak trochę namoczona ta ziemia, ale żeby nie za mocno. O, widzisz? Żeby ciapy nie zrobić, bo znowu się skała zrobi, jak przelejemy. A na wschody trochę musi być.
Aha, to zamknięte.
Zamknięte.
Nie? No i to, to się nie przewróci? Ja pierniczę.
Co ma się przewrócić?
No ciągnik. Ja się boję, że to się przewróci normalnie.
<laughs> Nie, nie.
Już do Przemka mówiłam, mówię, Boże, przecież to... A jak wtedy to byłam u ciebie, gdzie to na polu gdzieś byliśmy i też. Ty wjeżdżałeś po takich tych dziurach, Boże, przecież tak się kręci. Czy to po kilka razy musisz jeździć. Co ty tak szybko jedziesz tym? Panie, nie zwolnię, bo to nie zdąży robić.
No i tak się robi.
Aha.
Tak, zapierdziela maszyna, zobacz do tyłu.
O proszę. Jak już elegancko wygląda. O, znowu tu, żebyś się nie zakopał.
No i tak w tą z powrotem cztery kółek, cztery razy tylko jadę, nie?
No.
I odstawiam ciągnik. W poniedziałek będę siał. Wiesz, dlatego chcę jak najbardziej, żeby to wysuszyć.
A.
Teraz. Bo zawsze za każdym razem jak zruszam, to znowu to wysycha, nie?
Ale co będziesz wybierał, to trochę się skoczy, nic nie będziesz robił.
Nie, zobaczysz agregatem jak nim przejadę to... Ja tylko biegi dopierdzielam, o i jedzie.
Aha.
Tutaj, nie?
No.
Nawet sprzęgła nie używam, bo to są ćwiartki.
Boże, ćwiartki, nie ćwiartki, panie, to nie jak w samochodzie.
O i teraz zobacz. Dojeżdżamy, chcę zwolnić, to zobacz, bieg do, na dół. O, czujesz?
No.
Zwolnił? I jeszcze jeden. O i całkiem zwolnił.
Aha.
O, jak się grzebie.
Nie używasz hamulców.
No, rzadko. Na polu nie używa się.
Nie?
No i rewers. Tu masz do przodu, zobacz.
No.
O, i, i ten. Sprzęgła nie używam, nie? To jest na jazdę w polu.
No.
I teraz na przykład do tyłu.
Aha. O proszę. Tak wygodniej trochę, wygodniej, nie?
No.
Nie trzeba się tego bać.
Nie trzeba wajchować tutaj biegami, cały czas na tym samym biegu, nie?
O panie.
No i ostatni przejazd i po robocie. <laughs> A zobacz, ile trzeba by było grabkami albo haczką, albo coś.
Boże, jak to chciałbym to kopać widłami, to by to się zakopał. Już to z tydzień by kopał.
No na pewno widłami to by się ciężko.
O Boże. Można by było dziś się wybrać.
O, jak teraz będzie krzywo, tak oś ładnie.
O Boże, o Boże, o Jezus, kochany, ja się boję.
Co?
O Jezus. Ja nie mogę tak właśnie, ja się boję pociągów, takich rzeczy. I teraz mój tekst. Gdzie jest paść i czerwony dywan?
Paś jest, to dywanu nie ma.
Pamiętacie? Déjà vu, déjà vu. Mawiać to tak.
Opryskiwacz umyty, wszystko odstawione pod wiatr, żeby nie mokło.
Wszystko zrobione. Jesteśmy przygotowani do zapierniczenia.
Przemek profesjonalnie wymył.
Tak.
Żadnego błędu nie znalazł ani omijki.
Zobacz, dobra, kończymy na dzisiaj odcinek. Tyle, nie? Na razie, cześć.
I mam nadzieję, że cieszycie się, że mnie zobaczyliście.
Cieszymy się.
Do zobaczenia.
Cieszymy się. U nas jest to powiedzenie. Cieszymy się, cieszymy się.
Tak?
No.
Cieszysz się?
Cieszę się. Bardzo. Koniec chyba, Przemek, dzisiaj, nie? Nie będziemy tam więcej robić.
Spoko.
Dzisiaj się narobiliśmy, nie?
Starczy, tak.
Za trzy dni.
O!
To na trzy dni wolne?
No.
<laughs> No?
No, to masz.
O kurde.
Dzisiaj, jutro i wieczorem. <laughs>
<laughs> A czemu dzisiaj, jutro? Aha, bo
Jutro
No bo jutro
niedziela.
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 No tak, zapomniałam. Dzień święty święcić, pójdziemy do kościoła, pojedziemy.
O, lampy przyszły takie. Trzeba by było zobaczyć, jak to świeci.
O, widzisz? A co do garażu?